Albo pistoletu. Chociaż pistolet, jak pamiętacie, ten pistolet niewytłumiony, używam go naprawdę w, jako broń ostatniej szansy, kiedy już naprawdę robi się wszystko źle i można sobie pozwolić na hałas. Jar, kręcimy kółkiem. Właściwie jak takim kolosem można skręcić? Hmm. Choć może tam nie ma takich ostrych zakrętów. A, w sumie. No dobra, to właściwie wszystko. Chociaż może jeszcze... A, piwnica? Piwnica? W ogóle może być coś takiego na barce? Na tym ona śpi. Może. No zobaczmy. Bardzo bym się nie obraził za... Batony nie, biobaterię. Choć... Nie. Biobaterię mam cały komplet. Okej, notka o robocie naprawczym. W pobliżu tej barki... Nie ta barka, nie wiem jak się dochodziło do pewnego miejsca, pewnego mieszkania rybaka, który także miał jakieś skrzynki. Naprawdę już zapomniałem. Ta lokacja nie jest moją ulubioną, ponieważ naprawdę łatwo tutaj się zgubić. Jest masa różnych przejść, uliczek i pomostów. Ta druga barka... O, nie ta, tamta. Ta druga barka, właściwie nigdy nie wiem, co jest w, w środku. Takim zejściem właśnie wchodzi się do ładowni. Tam jest niestety trujący gaz, który zawsze mnie zabijał pomimo kombinezonu. Kombinezon bardzo szybko mi się wyczerpywał. Pewnie z powodu tego, że nigdy nie inwestowałem w umiejętność. No i właściwie nie wiem, to jakieś losowe dobra chyba, tylko i wyłącznie. W każdym razie... A, tych kolesi.
Fifty.
seventy-five.
Both seventy-five.
W O Globe, original one kilo bricks, pure, ninety for both.
Hey, you!
Who's that?
You made a big mistake, homeboy.
No właściwie rzucając się na mnie z kilofem i z paralizatorem, kiedy ja mam pistolet, to szczyt głupoty. W każdym razie dobrze ich, ich napotkać, jeśli szukacie baterii do waszego paralizatora. Hmm, przy okazji... Wow! <laughs> Długi ten korytarz i nic poza tym.
W każdym razie tak, niebezpieczna scenka. Niebezpieczna dla nich oczywiście. E, tutaj także był jeden bar. W Hongkongu są w ogóle dwa bary, raczej... No jeden bar, drugi klub, można tak powiedzieć. Jeden z nich to właśnie ten klub Lucky Money, a drugi to bodajże Old China się nazywa. Hmm. No i to chyba nie to. No tak, wróciłem znowu na targ. Hmm.
Not advisable for tourists to visit the canals at night.
I dlatego macie miotacz ognia? Serio. <laughs> Miotacz ognia. Hmm, gdzie był ten klub? Huh. Chyba gdzieś w tamtą stronę był taki wielki czerwony szyld, albo zejście.
Come by in the morning, sampan rides, five credits.
Nie, zejście w dół to jest ta droga do mieszkania Maggie Chow. A, gdzie jest ten klub?
I was walking here.
Okej. Hmm. W sumie... No, zobaczmy, co robi ta dziewczyna. Okej, czyli znów ta droga to jest kolejne wejście. Mhm.
I bet you come from the market. That's where I want to go.
To jest kolejne wejście do tego wieżowca, w którym mieszka Maggie Chow. Jeszcze tam nie idziemy. Naprawdę chciałem pokazać jeszcze mieszkanie tego rybaka. To jest oczywiście zejście. No, zobaczmy to. To chyba ta droga. Ta droga wiodła gdzieś do mieszkania rybaka, może. E, w tej skrytce, znaczy w tym tunelu wiodącym do skrytki, znajdują się jakieś skrzynki, jednak ginąłem niemal zawsze, ponieważ jest tam taka ilość rur, chyba nie wiem, gra mi buguje, bo zacina mnie zawsze na tych rurach, nawet nie mogę zaczerpnąć powietrza. I tak, to są barki widma, nie ma na nich żadnych ludzi. Nie wiem czemu. Pływam w kanale, jak miło. Mm, jeden klubik. O, jest.
Paul Denton, I have the blueprints. I must warn you, I... Oh.
Warn me about what?
I have made a mistake.
Paul's my brother. What's the problem?
No, I have made a mistake. No, I am sorry. I must say nothing. They would kill me.
Oh, come on.
You can trust me. I really am Paul's brother. You said something about blueprints.
No, I do not know you. Maybe you work for VersaLife.
VersaLife. Good. We're getting closer. You might as well tell me the rest. If I'm gonna kill you, you're already dead.
He paid me, okay? I only did it for the money. I have the blueprints of the VersaLife building, two thousand credits. And I have the other things he wanted, the scrambler grenade for twelve fifty and the thermoptic camo for four thousand.
What did Paul want with VersaLife?
All he said was not to get caught and to tell nobody what I did.
Okej. VersaLife będzie ważna później, dopiero później.
I'll check back with you.
I właściwie nic z tych rzeczy mnie nie interesuje, bodaj tak, kamizelki termooptyczne u mnie zalegają. Kompletnie niepotrzebne. Granat sabotażowy, ech. Oczywiście plany budynku właściwie też niepotrzebne. VersaLife to dosyć bezpieczna lokacja, zatem naprawdę nie trzeba aż tak się bawić w jakieś zapamiętywanie tej całej lokacji. Tam coś było? A, okej. Okay. Całkiem dziwaczna chłodnia. Od kiedy chłodnie w ogóle mają takie szklane podłogi? Z jakimiś artefaktami. No to oczywiście pewnie mój system. I tak, więcej kanałów. Już nie będę tam się zapuszczać. Teraz po prostu wrócimy na właściwy tor naszej przygody. Tak, tak, tak. Okej, teraz musimy odszukać tych dwóch żołnierzy, którzy byli niejako drogowskazem. Ojej. Gdzie oni z diabła byli? No i tak, znowu jesteśmy na targu. Dobra, wrócimy przez targ. Jakoś, mam nadzieję. No niestety musicie mi wybaczyć nieco za to miotanie się między tymi wszystkimi lokacjami, jednak tak, ja nigdy nie byłem dobry w Hongkongu, przynajmniej w tej Canal Road, czy... No to Canal Road. Jest naprawdę koszmarna.
Not advisable for tourists to visit the canals at night.
Właściwie szkoda, że nie pamiętałem tą, tą lokalizację z tym rybakiem. On chyba miał ostatnią baterię, jaka by mi się przydała. Bym sobie po prostu odnowił rezerwę, miał znowu maksymalną ilość, ale cóż.
You are an unfamiliar face on Tonnochi Road.
Okej.
I'm here on business from Gordon Quick.
You are here to speak to Miss Chow, perhaps. Half a block down on the left.
Thank you.
The woman is a snake. Believe nothing she says.
I to jest właściwie bardzo mądra rada. Możemy jej ufać. Gdybyśmy przybyli oczywiście przed odebraniem tego questa czy zadania, wtedy by nas po prostu powitał, nawet by... To chyba powitałby nas tak samo i potem by stwierdził, że wcale nie chciał urazić, mówiąc, że jesteśmy nową twarzą.
I bet you come from the market. That's where I want to go.
Po prostu chciał nam chyba coś tam jeszcze pozdrawiał, coś tam się. W każdym razie do mieszkania panny Chow. Uuu, snajperka. E, wiodą trzy drogi. I tu będzie jedna z nich. Wii. A nie mogę przejść między jego nogami. Lipa. To jest bodaj jedna z nich. Idzie się takimi schodami na samą górę, na dach. Jest oszklony dach i właśnie można wejść tam do mieszkania przez szkło, ale wywołując także alarm, zatem nie widzę sensu. Jest także ta winda i przez windę nie potrafię kompletnie się dostawać. Można także tradycyjnie.
Welcome to Queen's Tower. You may use the residential directory computer if you know how.
Eee, nie potrafię korzystać.
The seventh floor is closed for renovations.
Mhm, tak, na pewno. A, kryt. Jeszcze zobaczmy, może coś odblokuję z pomocą tego. Chociaż nie sądzę. A jednak, jakieś drzwi. Tak, te drzwi. Bomba. One chyba... Te drzwi, które odblokowałem teraz, wymagały aż trzech wytrychów. To jest bardzo, bardzo dobre. Tak. I tutaj mamy windę, tak się dostajemy na dach i naprawdę nie potrafię z tego korzystać. Ale odkąd z panną Chow należy najpierw pogadać, zatem nie sądzę, żeby skradanie się do jej mieszkania było aż takie istotne. Wyjście, oczywiście, ale jednak skradanie się w drodze do niej to średni pomysł. Okej, winda, przebywaj.
Okej, szybki zapis. Nie, nie wczytać. No, ustawiałem chyba na ślepo te klawisze. Oh, what?
Someone's there. I can hear you.
I'm looking for Maggie Chow.
You must be Mister Denton. Miss Chow has been expecting you. She is waiting in the living room. Please follow me.
No i tak, w-, chyba wywołaliśmy jakiegoś buga, <laughs> słysząc tych żołnierzy.
I will accompany you.
To jest taki mini spoiler. Ach, się wlecz.
The floor coverings were made by hand in Tibet.
Okej. Co z tego? Jeśli chcesz mnie przekonać, że ona ma dużo kasy, to widzę po rozmiarach tego mieszkania, to jest dom.
Take a look around.
To jest po prostu dom. Tutaj można by było spokojnie grać, nie wiem, w piłkę nożną. Halowu, ale zawsze.
We have many prized Buddhas you will observe.
Serio? Gdzie są te posążki? To są wazy, nie posążki.
Mother Chow, Mister J C Denton.
In the flesh. As dark and serious as his brother.
You know who I am. And Paul? You know my brother?
Intimately. Call me Maggie.
Paul never mentioned you.
That is why he is still alive. He can keep a secret even from his own brother.
But why?
Paul told you about Majestic twelve, correct? The conspiracy behind UNATCO?
Just the name.
Majestic twelve sent Paul to murder the former Red Arrow leader. And me too.
And he double-crossed them?
Let's just say I persuaded him to join our side.
What does Majestic twelve want with the Red Arrow?
We are winning the Triad War against Majestic twelve's ally, the Luminous Path. We were developing a new technology. You might